Witam. Na prośbę pewnej osoby postanowiłem nagrać filmik, w którym pokażę Wam, jak złamać w bardzo prosty sposób blokadę rodzicielską. Zepsuł mi się język, mam tu hiszpański bodajże, no ale wszystko wygląda tak samo, tak? No, sam osobiście nie pamiętam hasła, no nie wiem, wpiszemy 4x. Jak widać, hasło jest błędne. No nie widać, bo to nie jest po polsku, no ale uwierzcie mi na słowo, że jest błędne, bo tak by się załączyło po prostu. Dobra, co trzeba zrobić? Wchodzimy w ustawienia i zjeżdżamy na sam dół. Ustawienia konsoli. Dajemy tak. Wyloguje nas. Dobra, klikamy A. Muszę ustawić polski. Dobra. Tu dajemy cały czas polski, tak jak mam. Tutaj jest kontrola zawartości, dajemy tak. Ustaw kod dostępu i ustawiamy swój własny. Ja daję 4x. Jak widzieliście, wcześniej nie działało. I ponownie 4x. Dobra, trzeba wpisać ulubioną postać fikcyjną. Dobra, raczej nie trzeba, ale można. Wpisujemy byle jakie hasło i dajemy dalej. Tu, no, połącz się później. I tu zacznij zabawę, tak? I teraz Wam udowodnię, że sposób, który przedstawiłem, działa. <clears throat> Wchodzimy w rodzinę i wpisuję 4x. Raz, 2, 3, 4 i działa. Dajemy sobie na przykład czasomierz i włączamy czasomierz. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Daj lajka i suba.